Tak Wiktoria Gąsiewska wystroiła się na wesele. Trudno oderwać wzrok. Początek lipca upłynął Wiktorii Gąsiewskiej w wyjątkowo radosnym klimacie. Aktorka pojawiła się na weselu, które stało się dla niej okazją do zaprezentowania się w świeżej, letniej odsłonie. Jej relacja z uroczystości szybko podbiła Instagram i spotkała się z entuzjastycznym odbiorem fanów. Stylizacja Wiktorii Gąsiewskiej zachwyciła fanów. Wiktoria Gąsiewska postawiła na wyjątkowo kobiecą i przemyślaną stylizację. Aktorka wybrała sukienkę z gorsetową górą, efektownym rozcięciem na nodze i lekkimi falbanami. Kreacja utrzymana była w beżowym odcieniu, a całość zdobił delikatny kwiatowy motyw, który idealnie wpisywał się w atmosferę letniego wesela. Fryzura również przyciągała uwagę, włosy upięte w koka z pofalowaną grzywką to sprawdzony wybór na upalne dni. Wiktoria uzupełniła look naturalnym, rozświetlonym makijażem, idealnie pasujący do jej codziennego stylu. Piękna sukienka, wspaniale, zjawiskowo, śliczna kobieta w cudownej sukience wow, pisali internauci pod opublikowaną przez nią rolką. Wiktoria Gąsiewska skradła show? Panna młoda mogła być zazdrosna. Na uroczystości Wiktoria Gąsiewska pojawiła się w towarzystwie brata, Mateusza Gąsiewskiego. Rodzeństwo od lat pokazuje, że łączą ich nie tylko rodzinne więzi, ale też serdeczna przyjaźń. Zdjęcia z wesela potwierdzają, że czują się ze sobą swobodnie i chętnie wspólnie uczestniczą w zabawie. Nie brakowało jednak głosów, że aktorka swoją urodą mogła odwrócić uwagę od najważniejszej kobiety na uroczystości. To nie pierwszy raz, gdy Gąsiewska publikuje kadry z bliskimi. W jej mediach społecznościowych można również dostrzec obecność Jaspera Sołtysiewicza, z którym aktorka jest związana od zakończenia relacji z Adamem Zdrójkowskim. Jak sama mówi, ich znajomość trwa już od wielu lat i zaczęła się na planie reklamy. Od koleżeństwa do związku. Historia relacji Wiktorii Gąsiewskiej. Choć Wiktoria i Jasper poznali się dawno temu, ich relacja przez długi czas miała charakter czysto przyjacielski. Ja z Jasperem poznałam się dobrych od 8 do 9 lat temu przy reklamie podręczników do szkoły. Już wtedy wiedziałam, że to jest szalony chłopak, który wpada i jest go pełno. Zawsze darzyliśmy się koleżeństwem, a później to się przerodziło w przyjaźń, wyznała aktorka.
Wiktoria Gąsiewska nie ukrywa, że Jasper zawsze był dla niej kimś bliskim. Zawsze Jaspera miałam za swojego przyjaciela. Uwielbiałam z nim rozmawiać. Nieraz rozmawialiśmy na tematy damsko-męskie, bo Jasper był wcześniej w innej relacji i ja też. Wspieraliśmy się dobrym słowem. Traktowaliśmy się jak kumple, dodała. Z czasem ta przyjaźń ewoluowała w coś więcej, a dziś para nie kryje już swoich uczuć w mediach społecznościowych.